Do tej pory funkcjonowało tam gimnazjum, które wraz z wejściem w życie reformy oświaty będzie wygaszone. Mowa o katolickim gimnazjum imienia świętego Franciszka z Asyżu, które przygotowuje się do przekształcenia w szkołę podstawową, o czym informowaliśmy w ubiegłym tygodniu. Szkoła zaprosiła przyszłych uczniów wraz z rodzicami na pierwsze pokazowe zajęcia. Czy jednak nauczyciele gimnazjum podołają zmianom w sposobie pracy z uczniami szkoły podstawowej? Jak twierdzą, nie ma to stanowić dla nich problemu.
Jesteśmy do tego przygotowani, na to przygotowani. Jest u nas w szkole wielu nauczycieli, którzy uczyli wcześniej już w szkole podstawowej, w związku z tym taką praktykę mają.
Nauczyciele szkoły cały czas mają również podnosić swoje kwalifikacje.
Cały czas się doskonalimy, cały czas mamy taką możliwość, by brać udział w różnych formach doskonalenia takiego zawodowego.
Dzieci, które być może od września będą uczniami szkoły, mogły poznać placówkę od środka. Okazję ku temu mieli również rodzice, według których zaletą szkoły mają być małe klasy oraz atmosfera.
Córka obecnie chodzi do szkoły publicznej, do klasy, w której jest ponad trzydzieści dzieci, klasa jest mała, a tutaj klasy mają być kameralne, nauczyciele będą mieli czas dla każdego ucznia.
Sferę domową, małe klasy, wysokie wartości religijne.
Na nową szkołę podstawową decydują się również ci rodzice, którzy wcześniej posyłali starsze dzieci do franciszkańskiego gimnazjum lub liceum.
Kierując się doświadczeniem ze starszą córką, która kończy tą szkołę w tym roku na poziomie liceum, chcieliśmy również młodsze dziecko kształcić.
Powodem ma być kadra.
Jest bardzo dobra kadra pedagogiczna, bardzo dobre nastawienie na te aspekty wychowawcze związane z, no, z edukacją też i, i bardzo wysoki poziom edukacji również.
Reforma oświaty wprowadza zmiany w fundamentach dotychczasowego systemu. My będziemy bacznie przyglądać się przekształceniom legnickich szkół.